Grzebać się nie możesz.
Ja się
A,
<laughs>
rozkładam, zobaczę, co się tu dzieje.
przyzwyczaisz się do tego, będzie git.
Mamy dziurę.
No.
Yy, od, od prawej będziemy teamek mieć jeden.
A?
Dobra. Mogę się już lać.
Są jest blisko.
Nie mam broni. Dobra, mam coś.
Wchodzą. Daj wejść. Leży. Game over, skurwysyny.
Zajebiście.
Biedaki, kurwa, aż mi ich szkoda.
Jak z W S P się wpierdoliłem tutaj, to nie mam pytań. Jeszcze jakiegoś klipa dzisiaj zapisywałem, zaraz muszę to zobaczyć. Ale kurwy nam przelutowały trochę tu.
No.
No.
Na górę możemy wyjechać, tam sklep też mamy.
Tak.
Jadę tu z Tereską.
Mm. Kurwa, mało hajsu.
Koronę mogę podnieść.
Nie, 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 nie. Mało brakuje, trójkę, zaraz zbieramy.
Wychodzę na górę tutaj na sklep.
Dobra. Ale bezpa.
Coś mi tu buczy jeszcze.
Kurwa, to jest na dole. Weź u siebie DENY. Nice. Stówki nam brakuje.
No. Mam.
Mamy już, chodźcie.
No.
Są te kewy? Mogę rozbić.
Mam na razie.
Możesz, no bo mam dwa.
Mamy na tym.
Weź se po mnie.
Kurwa, nie da się? O, dobra, jest.
Da się. Też miałem.
Idę ammo uzupełnić tu na górę.
Mam B S P.
Tu jest jeszcze skrzynka z kewami.
Może na razie przepuszczę te małe.
Biją nas, kurwa, stamtąd?
Puściłem im tak, moździerz. Oj.
To bounty bierzemy?
Możemy bounty wziąć, a?
Mhm. Ops. No dobra.
Czy gramy tutaj na górę, bo oni tu wyjdą?
Overlook? Overlook, nie?
Ta, overlockiem, no.
Tak, to i tak overlooka.
Oni gdzieś pod nami są w ogóle. Przebiegają przez ulicę. Pod nami centralnie. Jeden był na pewno na blisko.
Ta, tu jest.
Wow, wow, wow.
Tu.
Kampi. Kampi się kebuje. Za tym różowym budyneczkiem. Dokładnie.
Leży. Ja to puszuję tam teraz. Jeszcze jeden to był gdzieś przed nami.
Tam jeden wraca. Wraca, wraca typ.
Mhm.
Tutaj. Dostał po kewie.
Leży, leży.
Nice. No Filip, dostałeś przejazd. Tu masz selfa.
Pozdro Filip.
Idę.
To jak te zrzuty coś może być.
Zobacz ile dropów.
Dwa, dwa są.
No to jeden jest ich.
Mam bezpa w sumie, odpalę to.
O, patrz. Najbliżej mamy... O, u nas tutaj jest.
Tutaj wraca. Wr Ta, wróci tam typo.
Wróćmy może. To mogą być ci z Lighthouse'a.
Ta, już wraca jeden. A, y, na Lodi będzie grał typ. Z wody jest.
No.
Łap go. Ogarniecie go?
Ta.
Mhm.
Leży.
Ja mam tutaj na bounty jednego typa. Oni se tam wzięli sklep teraz.
Nasz nalot precyzyjny w drodze.
Dałem im tam nalot jeszcze. To możemy im dać loadoutu zrobić sobie.
Chcesz to jechać?
Ej, na mnie tutaj są.
A, tak. Biegają pode mną.
Kurwa.
Kurwa.
Solo jest. Ten gość.
Są pod nami.
Miał high grounda. Nice.
Uważaj, mina jest postawiona. Ty, on jest chyba solo. Uważaj mina, rozbij tą minę. Dawaj, wpadamy tam.
Ja już do was cisnę.
Jeszcze coś.
Ta, wjeżdżają. Rzucam smołę. Wchodzą nam.
Lecę, lecę, lecę. Dobra.
Jak mnie wystraszyłeś, myślałem, że to kurwa typ już wjeżdża.
Nice.
Dobra, mam jedną S R-kę na plusie już.
Ja mam dziesięć koła.
Uuu, hu.
Ja mam minus dziewięć jeszcze.
Biją, biją tam do lewej.
Zwie wieża bija, nie? O kurwa.
Bije tam coś jeszcze.
No, wieża, wieża, wieża.
Mój life obity.
Tu jest. Ty, pode mną są chłopy.
Gdzie mój nalot?
Jeden jest pod tobą.
Dawaj go.
No.
Dawaj tą jedynkę.
O kurwa, tu jest. Za drzwiami był.
Nie wiem, jak on się skitrał, kurwa.
Za zamkniętymi drzwiami leżał.
No. Ta.
Wraca na sklep. To jest na sklepie.
Ciebie górę?
Nie, on jest na blisko tutaj, na tym. Na tym kościółku.
Na sklep coś mówił DENY.
Tak, był tutaj typ. Tu jest. Full squad tam wleciał.
Na daszkach?
Ta, full squad. Tak jak my przyszliśmy. Na lody, na lody polecieli.
Dawaj, podejdziemy to. Dobra. Podchodzę im od pleców. Dawaj Tereska. Dawaj, dawaj, na szybko.
Idę, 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 idę.
Oni są tu jak nasz loadout.
No.
Tu wychodzi jeden. Zero.
I drugi.
Jeden leży.
Bo.
Podnoś się.
Dobra, ja połamałem nogi, nie mam jak.
Nice, ładno.
Dzięki.
Patrzy ktoś.
Kurwa, ktoś wali.
Daję im nalot. Wyjedźcie sobie linkę górę.
Ja już wybiegłem.
Podjeżdża.
Gdzie podjeżdża?
Wjechał linką do góry. Tutaj, na overlock. Centralnie na marku.
Fajnie.
Nice.
Dobre info, Tereska.
No.
No, ładny call.
Dawaj tego lotnika.
Tu są.
Po białych. Nice.
Jeszcze coś patrzyło z tamtej.
No tak, jest są na tym, na willi.
Tak, na tym.
Oni się będą teraz bić, dwie ekipy tam są.
Kolejny team.
Jeden tam leży. Powalony jeszcze jeden.
Ja bym tego nie puszował, tam dwa teamy są.
O kurwa.
<laughs> Dobra, jedziemy.
Dobra, chuj. Jeszcze jeden woda ląduje.
No tak spierdala ten typ?
On na dół spierdolił.
A.
No to... Ty jechać z nim.
Wrogi strażnik został rozstawiony.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Nice.
Ja bym wrócił tą górę, czy nie?
Tak, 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 no. Wróćmy, bo tam się zona kończy.
Jestem górę.
Rzucam pod nogę bezpa.
Wracają tu. Jeden leży. Dwóch jest. Kolejny team doszedł.
Dwóch jeszcze biega?
Wchodzą, wchodzą, wchodzą. Macie live.
Nie wiem, czym to podjeżdżał, tak?
Tam jest dwóch.
Jeden mniej.
Jeszcze jeden. Ostatni. Nice.
Nice, Dydo. Daj tylko smołę.
Chyba wipe powinien być. Ty, ja już nie wrócę?
Zaraz się bajnę.
O.
Eee, nie, kupimy cię.
Dobra.
Tu możemy zostać, tu jest dobra zona.
Tak, tak, tak.
Amo rozbijam.
Kupuję następne. Mam selfa, matka, dla ciebie.
Dobra, lecę.
Tak, gdzieś jeden pod nami snajper.
Dzięki.
Z boku.
Ej, mamy, yy, mamy na bezpy. Kupmy bezpa.
Ja tylko się kurwa ten.
Ja wziąłem nalot, masz bezpa. Cała ekipa z pleców idzie.
O fuck! Dostałem gazem. Będę wchodzić.
Powalonych dwóch. Dwóch powalonych.
Wchodzę. Nice.
Nice.
W środku jest jeszcze jeden. U nas, u nas, u nas, panowie, skupcie się.
Ale bezpa.
Góra jest.
Góra, góra, no.
Nie, dół, dół.
Sam dydo idziesz.
Gdzieś tu jest typ, skupmy się na nim najpierw.
Ale bezpa. Nie ma nic.
Nie ma.
Spierdolił.
Sklep jest na dole tutaj, typy.
O, o, o. Mamy strefę.
Tak, nie.
I to zajebistą.
Nalot, nalot.
No, ale tak wiesz, bokiem przeleci.
Daję na nich. Patrzmy tą linkę, żeby tu nam nikt nie wyjechał.
Dobra, ja tutaj zerknę.
Dobra, to jest do ugrania.
Desant. Kurwa, nie wierzę, że mnie ten ma.
Dla nas. Jest u nas. Leży. Kolejny leci.
Jeden leży, jeszcze jeden.
Jeden ma zero.
On jest w środku.
Nie, nie, nie.
Pilnuje linki. Zajmijcie się typem. Będą się teraz kurwa kupowali co chwilę.
Plecy.
Maskę kup. Tereska, maskę se kup.
Dwóch lotków jest.
Słuszna uwaga.
Jeden mniej?
Tereska, kupiłeś maskę?
Tak. U nas jest ktoś.
Jeden jest gdzieś za autem, chyba dół.
Naszym poziomem.
Daj hajs, daj hajs. Daj hajs mi. No kurwo.
Dobra.
Nie, oni...
Oni są na dole wszyscy.
Y... Ale to jest jeden chłop.
Ja mam dwa selfie.
To jest jeden typ.
Ja go nie będę puszował chyba, co?
A no tak.
Chcecie spuszować to?
To ja go puszuję.
Ja go pusznę.
No daj maskę. A dobra, puszujcie go.
Dobra.
Ja mam dwa selfie. Nice.
Nice. I tyle w temacie.
Let's go. Nie no, co dwieście tu musi być teraz. To jest... Y...
Dobrze, bo się mną zajął.
Tak, a ten perk alpinista.
A też to jest ten atut, nie? No.
No.
Alpinista jest w takich momentach pojebany. Ale to jest minus, to jest duży minus, bo czasem jak zapomnę, że nie mam loadi, to łamię nogi, nie?
No tak. Aha. Kurwa, no tak, bo jest ten nowy atut.
Tak, i to on z samej góry tutaj na dół i ja nóg nie łamię, nie? A tu było w chuj wysoko.
No tak.
Ale ładnie też.
Czyli zes- zeskoczyłeś z samej góry bez spadochronu?
Tak, z samej góry bez spadochronu zeskoczyłem, no.
Pierdolisz, kurde, no. Robi robotę.
No, jakbym tu otworzył spadochron, to on by mnie spruł.
No, no, no bo ja na spadochronie wleciałem. Dobrze mówisz. A mogłem to inaczej rozegrać.
I tak ładnie.
Miałem maskę.
Dobrze, że dwóch nas poszło.
Dokładnie.
Ja już miałem dwa selfie, dwa selfie przygotowane, nie?